Witam Państwa w kolejnym odcinku. Na początku chciałem Was poprosić o lajki oraz suby, bo tylko dzięki Wam ten kanał się rozwija. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kolejny włoski pojazd. Będzie to Lancia Stratos. Omówię zarówno wersję rajdową oraz wersję cywilną, ale na początku początki. Prototyp Lancii Stratos pojawił się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym i, wygl- i wyglądał właśnie tak kosmicznie jak na tej ilustracji. Prototyp posiadał silnik jeden sześć V cztery, tak, cztery cylindry w układzie V, to było dla Lancii charakterystyczne, ten sam motor, który był w poprzedniej Lancii Fulvia, która też odnosiła duże sukcesy w rajdach samochodowych. To był prototyp, pokaz tego, jak Stratos może być kosmiczny, jednak wersja produkcyjna dużo różniła się właśnie od tego prototypu. Wersja produkcyjna trafiła w końcu do sprzedaży w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim, kiedy Ferrari zgodziło się dostarczyć jednostkę dwa cztery V sześć właśnie do Stratosa. Silnik pochodził z Ferrari właśnie dwa cztery sześć Dino, posiadał taką samą moc co dwa cztery sześć Dino, czyli od stu dziewięćdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu pięciu koni. Moc była osiągana przy siedmiu tysiącach obrotów, więc był to silnik bardzo wysoko obrotowy. Lancia Stratos była dostępna tylko z pięciostopniową skrzynią manualną, która była montowana poprzecznie. Silnik był umieszczony centralnie. Lancia Stratos była też bardzo krótka, miała trzy i siedem dziesiątych metra i ważyła dziewięćset osiemdziesiąt kilo, czyli tyle, ile mniej więcej Fiat Panda z zakupami. Auto rozpędzało się do setki poniżej siedmiu sekund i od początku było budowane z myślą, aby podbić O S-y rajdowe, bo Lancia Stratos była bardzo utytułowanym samochodem rajdowym w grupie czwartej, zdobyła mistrzostwo w siedemdziesiątym czwartym, w siedemdziesiątym piątym oraz w siedemdziesiątym szóstym. Była bardzo trudna w prowadzeniu, ale w dobrych rękach naprawdę potrafiła dużo zrobić. Krótki rozstaw osi, napęd na tył, więc auto było naprawdę bardzo ciężkie do opanowania. Praktycznie każdy zakręt z tym samochodem się pokonywało bokiem, ale to wystarczało dzięki ogromnej mocy, bo wersje rajdowe miały od dwustu osiemdziesięciu do trzystu dwudziestu koni i się kręciły do bodajże prawie do pięciu tysięcy obrotów, więc auto było naprawdę szybkie i wersje rajdowe potrafiły się rozpędzić na szutrze poniżej pięciu sekund do setki, więc było to naprawdę niesamowite. Wersja uliczna nazywała się Stradale, H F Stradale i Lancia musiała wyprodukować pięćset sztuk, żeby auto mogło startować w rajdach czy wyścigach. Niestety wyprodukowano ich zaledwie czterysta dziewięćdziesiąt dwie sztuki, ale już odpuściło F I A i auto mogło startować normalnie w rajdach. Już te osiem sztuk poszło w zapomnienie. Obecnie, żeby posiąść takiego Stratosa, trzeba zapłacić jakieś Za, za egzemplarz do remontu, po-, powtarzam, jakieś pięćset tysięcy euro. Dobre egzemplarze kosztują osiemset do miliona euro, a wersje rajdowe właśnie z tej grupy czwartej potrafią kosztować i półtora miliona, e, euro. Lancia Stratos też oczywiście miała otwierane lampy i naprawdę samochód, ym, robi ogromne wrażenie, e, nawet, e, dzisiaj. Lancia Stratos też może się pochwalić takim polskim akcentem. Otóż trzy Lancia Stratos były używane przez trzy polskie rajdowe załogi. Jedna Lancia Stratos została nawet rozbita w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym podczas rajdu Polski przez polską załogę. A nadwozie się już do niczego nie nadawało, więc został wyjęty ten silnik V sześć z Lancia Stratos i został wsadzony, uwaga, to nie żart, i robota została zlecona F S O do Poloneza i tak powstał Stratopolonez, który startował w rajdach w Polsce do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, tak zwany Stratopolonez. Była jedna sztuka właśnie tego Stratopoloneza. Ważył niecałą tonę, był poszerzany i rozpędzał się do setki w jakieś pięć sekund, ale trzeba wziąć pod uwagę, że ten samochód praktycznie nie miał nic wspólnego z typowym Polonezem. Dobrze, dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że w tym krótkim materiale przybliżyłem Wam, jakim niesamowitym autem było, jest Lancia Stratos. No i oczywiście też warto wspomnieć, że powstało też wiele restomodów inspirowanych właśnie Lancią Stratos, ale takim najwierniejszym restomodem wyprodukowanym w ilości dwudziestu pięciu sztuk była Stratos z dwa tysiące osiemnastego roku, wyprodukowana przez firmę M A T, którą założył były pracownik Pininfariny. Auto było oparte tak naprawdę na Ferrari F czterysta trzydzieści, miało ten sam silnik cztery trzy V osiem, podkręcony do pięciuset czterdziestu koni. Sztuka, każdy egzemplarz tego, tej właśnie, tego Stratosa kosztował dwa i osiem dziesiątych miliona złotych jedyne. Więc i auto oczywiście się sprzedało tak naprawdę już przed sprzedaży te wszystkie dwadzieścia pięć sztuk. Dobrze, dziękuję Państwu za uwagę i na koniec filmik, jak brzmiał, jak fenomenalnie brzmiał taki rajdowy Stratos.